Wy, wy, wstawać! Musimy poszukać swojej ofiary, ponieważ tutaj podobno krąży mały lisek, który na pewno wygląda smakowicie. Może go porwiemy? Tak, tak, to będzie najlepszy pomysł. Chodźmy tam. Idziemy na polanę. Idziemy na polanę czaić się na tego lisa. Oki. Widzę go. Ja też go widzę. Wygląda naprawdę smakowicie. Na mój znak powiecie atak. Oki. Co to było? Co to było? Ja się boję, naprawdę boję, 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 boję. Ja słyszę naprawdę. Wilki, to są wilki. Uch. Ja naprawdę ich słyszę. A! A! Ała! Auć! Au, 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 au. Boli naprawdę. Au, au, ała. O, ała. Dobrze, mamy go. Teraz niech zastępca go weźmie. Świetny plan. Niech zastępca go weźmie. Czyli ty. Okej. Ups, ups. Czekaj. No dalej, ruszaj się. Dalej, ruszaj się. Weźmy go do obozu. Dobra robota, teraz go tutaj zostaw. Koło drzewa. Albo na polanie normalnie. Gdziekolwiek chcesz. Uch. I teraz mamy go. Sezon. Jak myślicie, co będzie dalej z małym liskiem? Czy przetrwa, czy nie? Oglądajcie dalsze sezony. Sezon drugi nastąpi.